Sponsorem programu jest Oponeo kropka p l. Opony z dostawą do domu lub warsztatów dwadzieścia.
To rzeczywiście, rodzina wielodzietna się liczy.
Dokładnie tak.
I to dużo punktów. cztery i pół minuty po godzinie piętnastej, to już piątek, piąteczek, piątunio. Marta wychodzi, ale wróci z kolegami.
Tak, właśnie chcę już się pożegnać. Ja?
W poniedziałek.
A, no tak, wrócę.
No właśnie. Jak słyszycie, bardzo zadowolona, szczęśliwa, czyli jak wszyscy ludzie, którzy opuszczają zakład w piątek.